Cześć, z tej strony REYS, a wy oglądacie kolejny odcinek Przygody z Wot. Jesteśmy dzisiaj znowu na testach aktualizacji zero osiem sześć i dzisiaj przetestujemy nową mapę e, Święta Dolina, czyli Korea, <laughs> wersja robocza. Mamy tutaj dwa tryby, e, tryb normalny e, i tryb spotkaniowy. Jedziemy teraz tryb normalny e, i będziemy sobie po prostu tą mapę zwiedzać, a mam nadzieję, że wy e, razem e, ze mną. Jedziemy z J-Manem, on tutaj mi pomoże trochę e, pozwiedzać tą mapę. Dobra, możemy ruszać. Wybraliśmy szybkie czołgi, żeby tutaj szybko to objechać, zobaczyć, gdzie się wjeżdża, gdzie się nie wjeżdża i jak ta mapa wygląda. Będę ją widział pierwszy raz na oczy. <laughs> Na screenach było też widoczna, ale tutaj, tutaj na żywo to nie na żywo. Dobra, ja zaczynam z dolnego kapa. Jest to mapa zimowa, jak wiecie, także tutaj e, kamuflaż zimowy obowiązuje. Jakbyś miał jakieś uwagi, no to tutaj mów, ok?
Nie mam.
No tak. No i co? Zaczynamy. Jedziemy sobie na początku. Ja pojadę sobie na początku kwadratem polem dwa, tak? Na górę i zobaczę, co tam jest. Widzimy tutaj jakieś zabudowania. Wioska. No nawet kogut tutaj pieje. Rozdzielenie dróg, pojedziemy sobie tu. Tak jak powiedziałem, w górę. Ale troszeczkę tu przycina. Troszeczkę tu przycina. Mamy jeszcze tutaj nawet. Przypomina mi to y, bardzo mapę Smoczą Grań. Też takie budynki, wzniesienia, pagórki. Czemu mi to tak przycina? To nie mam pojęcia.
Laguje. dwadzieścia F P S-ów to jest ten program do nagrywania, który, em, obniża mi te F P S-y. Normalnie mam sześćdziesiąt siedemdziesiąt F P S-ów, niestety. Program mi to obniża. Tak prezentuje się widok na, na tą nową mapę. Tutaj można zjechać, ja nie będę tego robił. Pojedziemy sobie do kapa przeciwnika w tym momencie. O, lekki drift. I mamy kap przeciwnika. Możemy tutaj z góry... Hmm, dosyć ciekawe miejsce do dekapowania, myślę. O proszę, na kapie przeciwnika mamy budynki, zabudowania, za którymi możemy się schować, także, e, mamy mm, krzaki. Jedziemy tutaj sobie. Dosyć sporo zabudowań tutaj na dole, których można tutaj bronić, ewentualnie związać się walką. Można także wyjechać tu na otwarte pole. Wjeżdżamy tu na górę. Objeżdżamy sobie trochę tą mapę tak dookoła. Ciekawe, czy tu ja mogę w sobie wjechać normalnie. No jak? Kuska górska da radę? Chyba nie. Chociaż jakbym się rozpędził, to może bym tu wjechał. Mamy kolejne zabudowania. Łop. Nie zmieściłem się. Dobra, tutaj mamy też kolejne zabudowania z możliwością ostrzału tej doliny. I to ładnym. Tu jest zjazd. A, zjedziemy sobie tak. Na Spartę. Chociaż obok można bardziej to zrobić. Bez możliwości utraty gąski. Pojedźmy teraz w środek. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. O, mamy nawet most. Um, Wjedźmy sobie na razie pod most. Za chwilę wjedziemy na most.
Jesteśmy pod mostem. Pod mostem jakby koryto rzeki wyschniętej. Widzimy po bokach góry skałki, przy których, no, pomocne do, do schowania. A zaraz pojedziemy sobie, tutaj wjedziemy sobie w tą dolinę. Widzicie dosyć górzysty teren, pagórkowaty. Wjedziemy sobie teraz tu, na górę. Tutaj na tą górę raczej tędy się nie, nie, nie wjadę, chociaż nie, to jednak nie jest droga. Sporo tutaj zabudowań jest. Sporo zabudowań, chociaż... No tak, bo e, górki i pagórki, które są po bokach tej mapy, e, dają dobry, dobre miejsce do ostrzału, a te pagór, pagórki, a te domy po prostu muszą to jakoś balansować. I to jest miejsce do mm, schowania się przed dobrze ustawionymi czołgami wroga. Proszę, jednak da się wjechać. Jak on tam wjechał, to i ja mogę. Nie. Jedź, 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 jedź. Wjechałem. Udało mi się. Udało mi się wjechać. Dobra mapa, <laughs> żeby sobie pojeździć, tak? Pozwiedzać ją. Z tej strony chyba byłoby to lepsze. Zobaczcie. Krzaki. Widok na całą dolinę. I można stąd snajpić. Przy okazji domek, który pozwala na szybkie schowanie się przed pestkami wroga. Pojedźmy jeszcze w sumie tym środkiem, nie jechałem. Objechaliśmy całą mapę. Można tu ładnie poskakać. Jedziemy środkiem. Na środku widzicie dosyć odsłonięta przestrzeń. Na samym środku mapy, bez zabudowań. Raczej tędy czołgi nie będą jeździć, tak? Na pewno będą, e, myślę, powiększę sobie tą minimapę, żebyście wy też lepiej widzieli. E, na pewno tutaj będzie jeden atak tędy, tędy i tędy. On będzie szedł w dół. No i drugi będzie tędy. Wątpię, żeby ktoś środkiem, ewentualnie spoterzy, tak? Oni mogą się tutaj wykazać. E, Heaviki i te deki będą jechać raczej. Te deki pewno będą kampić przy bazach, ale heaviki będą jeździć bokiem. Górkami. Tak prezentuje się nowa mapa Święta Dolina.
Chyba tak ma być. No mówię, no. Zobaczymy, jak się będzie grało na, na randomach tą mapę. No dobra, to chyba, chyba tyle. Chodź tu, rozwal mnie.
Czekaj moment, jedną rzecz sprawdzę.
Może ty masz jakieś uwagi? Co, co do tej, co myślisz o tej mapie?
Że ci z dołu mają fajnego spota na sam początek.
Nie, można tam ładnie, ładnie przykampić na tej górze.
Ale tutaj na C trzy też jest niezły spot na górze i to wow, na całą mapę.
Hmm. Widoki. <laughs> No mówię, ja tutaj myślę, że heaviki będą jeździ-, jeździły bokami, tak? A spoty e, ewentualnie właśnie na środek. Zobacz, że na środku, tak jak jechaliśmy na F pięć, tam nie ma, jest puste, tak? Nie ma żadnych zabudowań, żadnych krzaków, także tutaj raczej spoty będą środkiem zasuwać. No, tu byliśmy już, widzieliśmy ten widok. Nawet tutaj kapa widać stąd przeciwnika. Wyobrażasz sobie dekapowanie z takiej odległości?
No jest możliwe. Tylko żeby tam ktoś spotował.
No wiem. No. No proszę. Dosyć, no mówię, ciekawa mapa. Jestem ciekaw, ciekaw. Nie mogę się doczekać. Um, trochę y, taką smoczą grań przypomina, co? Tylko że <laughs> zimową.
No nie wiem, czy smoczą grani. No na smoczej tylko z jednej strony się atakowało strony, z drugiej to nawet medy nie chciały jeździć.
No racja. Czasami tam lekkie leciały. Na pas jeden dwa. No dobra, co ja skaczę? Tu musiałbym się rozpędzić. Zobaczymy, czy uda mi się zjechać. Wow! W sumie tylko gąski mi poszły. <laughs> Taka mapa... Wow. Trafiłem w skałę. Pięknie te gąski tutaj tracę.
A, co? Strzał na ślepo. <laughs> Nawet nie patrzyłem, gdzie strzelał. Dobra, dzięki ci za pomoc.
No, pięć złotych.
<laughs> Dobra, to dogadamy się później. Wam też dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wyrazicie swoje opinie na temat tej mapy w komentarzach. Jestem ciekaw, jak, czy wam się podoba ta mapa, czy nie. A jeśli tak, to dlaczego? A jeśli nie, też dlaczego? Zapraszam do kolejnych odcinków Przygody z Wot. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!